Witam Państwa serdecznie na naszym króciutkim briefingu prasowym. Zorganizowaliśmy, ponieważ ostatnio w mediach, nie tylko w mediach, ale i przede wszystkim w skrzynkach pojawiają się różne paszkwile na temat naszego stowarzyszenia, na temat naszego komitetu wyborczego. Chcielibyśmy kilka spraw w tej kwestii wyjaśnić Państwu. Dzisiejszą konferencję poprowadzi, dzisiejszy briefing poprowadzi radny Karol Winiarski, doświadczony radny, będący radnym przez wiele kadencji. Karol, oddaję Ci głos.
O paszkwilach nie będę mówił, dlatego że to są paszkwile najczęściej anonimowe, a jeżeli są anonimowe, to oznacza, że ci, którzy je kolportują, wiedzą, iż grozi za to odpowiedzialność karna, ponieważ te rzeczy, które tam wypisują, są po prostu nieprawdą. Natomiast chciałbym się odnieść do tego, co pojawiło się w jednej z gazet kolportowanych przez partię rządzącą w Sosnowcu. To jest informacja o historii radnych niezależnych. Skąd przyszliśmy, jakie organizacje wcześniej, mówiąc kolokwialnie, zaliczyliśmy. Kiedyś mówiono, że wszystkie drogi prowadzą do Rzymu. Teraz, jak widać, wszystkie drogi prowadzą do niezależnych. My nigdy nie ukrywaliśmy tego, że działaliśmy w różnych organizacjach. I to nie my zmienialiśmy poglądy, tylko te organizacje niestety zaprzeczały temu, co wcześniej głosiły. Jednego dnia mówiły, że Kazimierz Górski jest najgorszym prezydentem, którego trzeba natychmiast odsunąć od władzy, a kilka dni później z tym samym Kazimierzem Górskim te same organizacje wchodziły w koalicję. W związku z tym to nie my jesteśmy kameleonami, to oni niestety zaprzeczają tym, z czym szli do wyborów. Nie jest też prawdą, że wstąpiliśmy do niezależnych ze względu na jakieś funkcje czy stanowiska, które nam obiecywano. Jeszcze jako członek klubu Platformy trzykrotnie miałem proponowane stanowisko wiceprezydenta miasta. Ale tu nie chodzi o to, żeby być wiceprezydentem i mieć z tego odpowiednie profity, tylko chodzi o to, żeby zmieniać Sosnowiec. Przy Kazimierzu Górskim zmiana Sosnowca jest po prostu niemożliwa. Możliwa jest jedynie, kiedy prezydentem zostanie Maciej Adamiec. I dlatego my wszyscy tutaj zebrani jesteśmy członkami Komitetu Wyborczego Niezależnych i liczymy na Państwa głos w wyborach w najbliższą niedzielę po to, żeby zmieniać Sosnowiec. Bo my to potrafimy, potrafimy lepiej. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy Państwu serdecznie i 16 listopada w niedzielę zapraszamy na wybory. Do widzenia.